Dziękuję! Mam dość kołtunerii w domu i w sobie samym.
W tym roku mamy ósmy projekt razem z, z Liceum Ogólnokształcącym. Bardzo świetnie się pracuje, w ogóle ta sztuka jest bardzo dobra, chyba jedną z najlepszych, ponieważ tutaj jest połączony zarówno kabaret wesoły, jak i takie poważne problemy, które są ciągle aktualne.
Dwie postacie, dwa odmienne stroje, czyli rozumiem dwa elementy tej sztuki.
Dokładnie tak. <laughs>
W jakich rolach występujecie?
Ja występuję jako córka pani Dulskiej, Hesia.
A ja mam różne role. E, między innymi jest to Laura, jest to amatorka kąpieli oraz jedna z sąsiadek.
Słyszałam, że to jest taka kompilacja, więc chyba trudno byłoby opowiedzieć, o czym tak naprawdę jest ta sztuka.
Trzeba zobaczyć, bo rzeczywiście ciężko byłoby powiedzieć o czym dokładnie, chociaż jednak część o pani Dulskiej jest przeważająca, jest najważniejsza.
No, ja na przykład na początku w ogóle nie wiedziałam, jaki związek ma ten kabaret jakby z y, moralnością tej pani Dulskiej, ale jakoś z, ze przedstawienia z przedstawienia po, powoli sobie chcę układać to w głowie, co, co i jak.
Kogo grasz?
Gram rolę Zbyszka.
Czyli główny bohater właściwie.
Myślę, że tak. No, jedna z głównych postaci na pewno, no poza panią Dulską.
Czytałeś wcześniej Moralność pani Dulskiej?
Niestety nie.
Czyli to pierwsze spotkanie z taką twórczością.
Tak, pierwsze spotkanie.
Jak myślisz, czy w ten sposób rzeczywiście y, troszkę zmieniamy podejście do literatury, na którą czasem patrzymy już jako na coś takiego przestarzałego, a w tym wydaniu ona zyskuje jakby nowe życie?
Myślę, że tak. Ja, że tak powiem, jak pierwszy raz ogrywaliśmy ten spektakl, to nie za bardzo rozumiałem, o co chodzi, ale jak już potem się w to tak niby wczyta, może rozegra się to więcej razy, to naprawdę to można przełożyć na czasy współczesne.
Decyzja o przystąpieniu do tego projektu była trudna, czy wiedziałaś od razu, jak się pojawił pomysł, że chcę w tym uczestniczyć?
Tutaj sytuacja jest, wydaje mi się, troszeczkę bardziej zagmatwana, dlatego że nie byłam na castingu. Nie udało mi się być na castingu. Później gdzieś na przerwie dowiedziałam się o tym, że, że casting się odbył i stwierdziłam, o nie, nie mogę takiej okazji przepuścić, to jest klasa maturalna, ja chcę też zagrać w takim przedstawieniu. Wobec tego poszłam do pani profesor Ciupek, prowadzącej między innymi to przedsięwzięcie i cóż, tak się tutaj znalazłam.
Warto było?
Bardzo, bardzo naprawdę poznałam wiele fantastycznych ludzi. Praca z członkami tak samo Uniwersytetu Trzeciego Wieku była no, przecudowna. Mam z nimi świetny kontakt i to jest e, świetne przeżycie.
Osiem lat, a ta formuła ciągle się sprawdza.
Tak, tak, ponieważ reżyseria pana Kobierskiego jest no, idealna, jest wpasowana tak w środowisko nasze, tej współpracującej młodzieży i starszych, że sprawdza się kapitalnie i co roku wydaje nam się, że nic nie wyjdzie, a wychodzi bardzo fajne dzieło.